Dzień dobry, zapraszam na kolejną sondę uliczną. Tym razem pytaliśmy radomszczan, czy zauważają podwyżki na przykład cen prądu, czy też produktów żywnościowych.
Ceny są droższe. Widzimy, że są droższe.
Co według Pana najbardziej zdrożało?
No, żywność, proszę Państwa. Przede wszystkim żywność. No. Warzywa są droższe. Wiadomo, jak na wiosnę zawsze drożeje.
A proszę powiedzieć, czy jakieś opłaty takie stałe w domu też Pan poczuł, że jest troszkę drożej na rachunkach?
To znaczy ja chyba nie odczułem tego.
Wie pani co, w pewnym wieku to się tak mało je, że raz jak ten tydzień idzie, to mi wystarczy. Naprawdę. Kupię pół kilo marchewki, czy tam z dwie pietruszki i to mi wystarczy. Taka prawda, taka prawda.
Nie odczuwa się tego tak, tych cen może zwiększających się?
Naprawdę ja nie orientuję się, bo naprawdę, że rzadko chodzę do sklepów. Według swoich potrzeb to rzadko chodzę.
Widać, że są wyższe, no. Widać wszędzie.
A na czym najbardziej Pan zauważa, na jakich produktach?
Na żywności. Takich artykułów gospodarstwa domowego czy coś się raczej już nie kupuje, ale to też drożeje. Porówna się rok czy 2 lata do tyłu, no to jest duża zmiana.
Wszystko tak jak było i tylko jest zimno.
A proszę powiedzieć, czy na takich rachunkach domowych Pan zauważa, że jest drożej, czy też nie ma zmiany?
Raczej nie.
Generalnie wszystko drożeje. Przynajmniej w sklepach, tak?
No właśnie, jak Pani się wybiera na zakupy, to większe kwoty potrzebne niż jeszcze rok czy 2 lata temu?
No niekoniecznie, zależy na których rzeczach, bo niby miało wszystko drożeć i tak dalej, ale można w sumie kupić i tańsze masło i mięso też, także no raczej jakichś tam wielkich zmian drastycznych nie ma.
Proszę panią, nie orientuję się za bardzo, bo siedzę w domu i nie wiem, jakie są ceny. Na przykład uważam, że takie rzeczy do sadzenia nie są drogie. I raczej nie podnoszą cen, dlatego że ja jakieś 3 tygodnie temu się o to pytałem i ta cena pozostała. No to uważam, że nieźle.
A jeśli chodzi o takie zakupy do domu, czy Pan zauważył, że na przykład za 100 zł się kupi mniej produktów, czy nie zmienia się to z czy rok, czy 2 lata temu?
No to może na jakimś poziomie minimalnym się to podniosło, ale wie pani, no ja wiem, czy dla mnie to może nie jest zauważalne, bo ja mieszkam sam.